Witam Was, panie i panowie, jesteśmy w finałowej rundzie drafta 64 osoby, oczywiście pierwszego drafta. Jeśli ją wygram, to będę w tym drafcie finałowym, który też pewnie nagram, ale oczywiście przy innej okazji raczej. No myślę, że Mulligan tutaj nie ma sensu brać. No i mamy to zagranie właśnie, że możemy mieć Nemesis of Mortals w turze numer 3, prawda? Więc no zobaczymy, jak się rozwinie sytuacja, ale jest to opcja. Mulligana na pewno nie bierzemy. Oponent jeszcze schodzi do szóstki, <coughs> więc jest szansa, żeby tutaj coś fajnego uczynić. No, te drafty są naprawdę moim zdaniem najlepszym turniejem, jaki w ogóle jest na Magic Online. No i bardzo ubolewam, że nie ma takiego czegoś gdzieś na żywo, prawda? No bo jednak wiadomo, że ciężko jest zebrać 64 osoby do drafta, to jest oczywiste. Ale jednak odnoszę wrażenie, że to jest naprawdę niesamowita zabawa. Po prostu zbieramy 64 osoby, mamy 8 podów i oczywiście robimy na zasadzie, że zwycięzcy podów grają kolejny draft, prawda? Więc to jest moim zdaniem dosyć fajna sprawa. I no ja się osobiście przy tych draftach zawsze fajnie bawiłem. Oczywiście jak nagrywam, no to tak jak mówię, staram się podzielić na jednak na dwa nagrania, bo no nie ma za bardzo możliwości, żeby to nagrywać razem. Po pierwsze musiałbym gadać z 6 godzin, co jest dla mnie no, trochę uciążliwe, biorąc pod uwagę, że jeszcze też inne rzeczy robię przy okazji dzisiaj. A po drugie, no tak naprawdę nie ma żadnej gwarancji, że ten drugi draft wyjdzie mi równie dobrze jak pierwszy, prawda? Więc często jest tak, że ten drugi draft już nie ma sensu nagrywać, bo na przykład przegrywam od razu w pierwszej rundzie, tak? Dobra, no tutaj oczywiście będę atakował i się starał wymienić. Jeśli się nie uda, to będziemy się starać odpalić tego Nemesisa. No i zobaczymy, czy oponent sobie z nim tak łatwo poradzi. W tych kolorach może mieć na przykład Bounce, prawda? Może mieć Griptide. To może być bolesne trochę, no ale jak nie ma Griptide'a, to damy radę. Pytanie jest, czy chcę atakować. Myślę, że tak. Nie dobrałem many, więc myślę, że warto zaatakować i dograć po prostu Tromptera, czy tą Trompera, cokolwiek.
Ok, oponent przyjmie. Zagramy sobie tego Trompera, tam Trompera. Boję się, że może mieć jakąś kontrę Steamed Hopes, ale szansa jest niewielka na to. Na pewno nie ma Bounce'a, bo wydaje mi się, że mając Bounce'a natychmiast by go użył. Może mieć jakiś swojego zioma, jakiegoś swojego grubasa. Scholar, jasne. No teraz dobranie landa byłaby świetne. Byłbym w stanie tutaj zrobić bardzo dobre wymiany. Jeżeli nie dobiorę landa, to prawdopodobnie zagram po prostu Ordeal, żeby się wymienić ze Scholarem i zadać 5. Tak mi się wydaje. Plus 2 plus 0 First Strike byłoby fajne na przykład. No generalnie jest sporo fajnych drawów dla mnie. Jest land. No to możemy atakować spokojnie. No zrobię to. Mimo wszystko. Bo teraz gość ma naprawdę, no nie za bardzo jest w stanie nawet atakować, chyba że ma jakiś, nie wiem, co może mieć. Ok, Ordeal. Będzie atakował. Może mieć Savage Surge, tak? Może mieć Griptide, Savage Surge. No generalnie jest niewiele kart, które może mieć, które mu pomagają. Ale jego deck widać, że jest przemyślany i jest naprawdę dobry, bo te karty są wszystkie naprawdę fajnej klasy. <coughs> Okej. No to był jakiś plan. Zagramy, myślę. No myślę, że jednak Ordeal tutaj. To jest pewne przebicie 9. Chyba że chce zablokować, to tym lepiej. Okej. Koleś się poddał. Także <clears throat> no trochę mieliśmy szczęścia, bo jednak zmuliganował. To na play nigdy nie jest fajne, ale myślę, że też no, mamy deck, który jest w stanie tutaj naprawdę dawać radę. Myślę, że znowu zrobimy zamianę, czyli Portent in, Nylea out.
Ten portent jest najlepszy na zielone deki, bo oczywiście zielone deki mają dużo dobrych stworów. Nie wiem, czy grać tym Fade into Antiquity, on nie pokazał żadnej nakładki poza Ordealem, który jest bardzo trudno tą kartą upolować, więc wydaje mi się, że mogę zagrać czymś innym, na przykład tym. To jest chyba lepszy plan. Znaczy to jest karta, która jest fajna bardzo z Nemesisem, prawda? Można go wstawić też wcześniej bardzo. Oczywiście przy jednym Nemezisie to jest takie sobie. Nie wiem, czy chcę tym grać. Może ten Cerber? No jest parę opcji z tym Cerberem, no szczególnie fajna jest ta, prawda? Robimy gościa 5-4 double strike. Ale Cerber ma taki też niefajny koszt. A zagram tak w takim razie. Zostawię Nylea, ale wywalę Fade'a. Jeśli się okaże, że ma fajne nakładki, jakieś więcej, a pewnie ma, no ale nie widziałem żadnych, prawda, więc uznałem, że tego nie będę robił. No tutaj to jest trudny, trudny, trudny keep, tak powiem. Zawsze keepowanie dwóch lądów, pięciu speli jest trudne. Na draw jest trochę łatwiejsze. Mam dwa dobrania do... Znaczy mam jakby dwie tury na dobranie, dwa drawy na dobranie Mountaina. Także myślę, że zaryzykuję, biorąc pod uwagę, że znaczy zaryzykuję. Zatrzymam to pewnie i tak, bez względu na wszystko, ale no to jest akurat dla mnie niezbyt dobra informacja, bo oczywiście w tym momencie Ordeal jest trochę gorszy. Żeby nie powiedzieć, że jest znacznie gorszy. Bo on może w każdej chwili wtasować, prawda, gościa z Ordealem, więc to nie jest za fajne, ale myślę, że po prostu będę atakował. To nie jest tak, że jakby ten Ordeal jest jedyną kartą, która będzie blok? Będzie blok, będzie wtasowanie, tak? Okej. Jak to działa? A, dodaję na górę i tasujemy, okej. Dobra. Myślę, że to jest spoko wymiana, biorąc pod uwagę, że mój deck... Okej. Biorąc pod uwagę, że mój deck ma znacznie silniejsze stwory, które mógłby wtasować.
Kragma Butcher oczywiście wchodzi. Czy Butcher, cokolwiek. Chyba Butcher to jest właściwa wymiana, ale mniejsza o to. No teraz oczywiście landy, landy, landy byłyby bardzo dobre. <clears throat> No proszę, trzeci kolor. No niestety oponent ma masę many w tym momencie. To jest trochę niefajne. Jest land, ale najpierw oczywiście atak. No zagrywanie na Ilei na pusty stół chyba jest kiepskie. Zagram po prostu Adepta. Oddam turę. No a gość ma teraz 6 many, to jest ogrom many. Pewnie zagra teraz tego lataka 4-4. A nie, Hunting Giant, okej. Zaatakuję chyba Butcherem samym. Okej. <clears throat> Zagramy chyba na ile. Nie jestem przekonany na 100% czy na ile. Zagranie chyba każdej innej karty. Znaczy, szkoda, że ta mana jest tak niewłaściwie ułożona. Oczywiście ma więcej mountainów w deku. Muszę się zastanowić. Zagranie atlety daje mi... No nawet mi nie daje dobrego ataku, bo mogę zagrać też na przykład Ordeal na Flamespeaker Adepta. Ale chyba Nylea jest najlepsza mimo wszystko. Jak dobiorę land dowolny, to wtedy mogę robić ataki tym gościem. Mogę robić ataki też adeptem, prawda? Razem z Nyleą i z First Strike'iem. No najgorsze, co może mieć, to jest Ordeal to jeszcze pół biedy. Najgorsze, co może mieć, to jest jakiś <coughs> Znaczy może mieć teraz tam Time to Feed na pewno, to jest dosyć bolesne by było.
Nie wiem, co jeszcze takiego może mieć. Okej, jeszcze coś się pojawi. Time to feed, okej. No trudno. Nie poradzimy na to wiele. No, blokowanie nie ma sensu oczywiście, więc zaatakujemy. Aha, no tak. Zapomniałem, że może odtapować gościa. Teraz pytanie, czy... A, to było bez sensu, okej. Przyznaję bez bicia, że to było idiotyczne. Zapomniałem, że przecież Hexproof działa tak, że on swoje stworki może. Dopalę. No, brakuje mi many, żeby to zrobić, no trudno. Zepsułem to po prostu. Okej. Gdybym miał 6 many, to by to mógł zrobić. W tej sytuacji po prostu no, prawdopodobnie sobie załatwiłem przegraną w tej grze. 6. W sumie jeszcze w teorii mogę zablokować tego typa jakoś. Dać plus 2 plus 2 i plus 2 plus 0. To jeszcze nie jest jakoś totalnie przegrana gra, ale no oddanie stwora za darmo nigdy nie jest dobre. Zupełnie, zupełnie o tym nie pomyślałem, że ta Kiora Follower odtapowuje przede wszystkim każdy permanent, a po drugie, że może odtapować gościa z hexproofem przecież. No cóż. To było słabe. I to jest jeden z takich błędów, które zasługują, żeby po prostu przegrać grę. Portent of Betrayal. Co mi to daje? No w tym momencie mi to nic nie daje. Poza scryem. Zagram Chump Blockera. I oddam turę. No zaakcelerował się strasznie dobrze, strasznie, strasznie szybko i no ja też oczywiście zrobiłem błąd, ale chyba nawet z tym stworkiem 2-3 w grze to nie wygląda zbyt dobrze.
Atakuje Scholarem i Kiora Followerem. No ciekawe. No nie ma wyjścia, muszę blokować, prawda? Grip. Aha, dobra, okej. Czyli GG. No ta karta jest mega bolesna. Na mój deck jest świetna. Ten Sudden Storm. Tapowanie dwóch gości jest naprawdę bardzo dobre. No tak jak powiedziałem, ta Nylea jakoś mnie tutaj nie przekonuje, nie wiem. Muszę ją zamienić chyba na Portent kolejny. I pójść w maksymalną, po prostu w maksymalne agro. No gdybym dobierał jeszcze tych na przykład te bolty na jego manodajki, to może by było łatwiej. Co tam mi pokazał? No pokazał mi znowu tylko ten Ordeal of Nylea. Nie było tam nic innego, co jest warte uwagi. Więc chyba Demolish nic mi nie daje. Cerber w teorii jest niezły. A może dam Cerbera jednak zamiast tego. Ten Cerber jest w stanie robić też dobre wymiany. Przy pewnych układach kart jest wręcz nie do pokonania ta karta. Także chyba zrobimy w ten sposób. I po prostu pójdziemy na agro. No to oczywiście nie jest mulligan na pewno. <clears throat> Bardzo dobra, szybka ręka. No jak z tą ręką nie zrobię tego zwycięstwa, to już żadną inną, tak? Oczywiście mam nadzieję, że będę atakował tym razem właściwie. Nie nadziewał się na jakieś kontry, prawda? I tak, znaczy na jakieś głupie zagrania, tak jak ostatnio. Gość zszedł do piątki, dobrze widzę. To jest dosyć dobra informacja dla mnie. Oczywiście to jest daleko do zwycięstwa, bo jak nie dogra drugiej zielonej, to jeszcze może być trochę problemów. Ale start jest oczywiście bardzo obiecujący. Jest druga zielona, więc tutaj już nie powinno być zbyt dużych akcji. Myślę, że tak jak powiedziałem, że szanse, że coś tutaj się zdarzy dobrego dla niego, są chyba niewielkie przy zejściu do piątki. No oczywiście atak za 2 i dogrywamy adepta. Szczególnie, że widać, że nie ma zielonej, prawda? No bo jednak zielona mana dla niego jest bardzo istotna. Dobra, ma zieloną. Ma zieloną, teraz może zagrywać akcelerację. Ok.
Rage of Purphuros. No zagramy to oczywiście. Czy Ordeal of Purphuros chciałem powiedzieć. Jak zablokuję Hedonistę, to tym lepiej. Okej. No i teraz będzie taka naprawdę duża tura, bo jak on zagra stwora jakiegokolwiek, no pewnie jakiegoś zagra, to ja mogę go wyłączyć z bloku. A, nie robi nic. Ciekawe. Spodziewałem się czegoś bardziej spektakularnego. No ma jakiś bounce pewnie, tak? No musimy zaatakować wszystkimi. A, ma to. Okej. Oczywiście zaatakuję i dopalę. W sumie? No, dopalę jednak. To sprawi, że on musi blokować tego gościa, prawda? A skoro on go musi blokować... Okej. Skoro on go musi blokować, to ja na pewno zagram Nemesisa. Okej, musimy tak zrobić. No i nie ma takiej karty w tym formacie, która jest w stanie go uratować, chyba poza zbounce'uj wszystkie stworki. Okej. <coughs> Overwhelming Wave to się chyba nazywa. To jest chyba jedyna karta, która jest w stanie go, znaczy uratować, dać mu szansę na jakieś podjęcie walki w tej grze, tak? Okej.
No, a tak wszystkim. No właśnie. No więc jak widzicie, daliśmy radę i jesteśmy w drugim drafcie, którego już będę nagrywał pewnie osobno. Jak mi dobrze pójdzie, to też się pewnie znajdzie na Psychatogu, na Gamesmasters. Zachęcam oczywiście do oglądania moich draftów. Postaram się ich nagrywać teraz coraz więcej, bo zaczyna mi dobrze iść. Początki były <laughs> bardzo trudne, nie ukrywam. Mnie i też oglądałem też trochę draftów Emila, no to tak tam szło nam jak po grudzie, staraliśmy się razem draftować. Wychodziło to naprawdę bardzo, bardzo różnie i najczęściej niezbyt zadowalająco, mimo dobrych deków, a teraz jak widać deki sprzyjają i też drawy są w miarę ok, więc jest fajnie. Mimo tego błędu w drugiej rundzie, który chyba nie miał znaczenia, to jednak jestem zadowolony i z deka, i też po większości wypadków z mojej gry. Także do usłyszenia, do zobaczenia, pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się.